You're unbelievable. You're unbelievable. You're unbelievable. You're unbelievable.
Zapraszam na relację z festiwalu, który jest bardzo bliski mojemu sercu. Co roku z niecierpliwością czekam na kolejną edycję. Tym razem bardzo kobiecy festiwal. Zapraszam na rozmowy z organizatorami tegoż festiwalu i z gwiazdą, która ma ponad sto lat, Biki Dudę. Ósma edycja Brave Festiwalu.
अरे पीछम दिशा तुम्हारो आलम राजा आवे रे बाबो राम दे जी आवे, भगतों रो बीड़ू आवे, धोली ध्वजा फरुकावे रामा धणिया जियो। अरे धोली ध्वजा फरुकावे रामा। अरे पीछम दिशा तुम्हारो आलम राजा आवे रे बाबो राम दे जी, भगतों रो बीड़ू आवे।
Festiwal Brave co roku e, wszystkim uczestnikom dostarcza wielu nowych emocji, wielu inspiracji, otwiera e, bardzo mocno i horyzonty. E, inaczej patrzymy na, na różnych e, ludzi, którzy nas otaczają. E, jak ty podejdziesz do e, tej edycji? Co ona tobie daje, oprócz tej czułości, otwartości, o której już mówiłeś?
Każda edycja Brave Festiwalu po prostu konfrontuje mnie z moimi ograniczeniami, konfrontuje mnie z moimi uprzedzeniami, konfrontuje mnie z moimi niemożliwościami. Za każdym razem, jak widzę jakieś zdarzenie, rytuał, czy nawet cząsteczkę innego świata, bo przecież my nie przywozimy całego świata, my przywozimy coś takiego, co e, wiesz, jest, e, jest piżmowiec. Jest, to jest takie zwierzę, które ma gruczoł zapachowy, piżmo, mózg. Bardzo często my inne kultury traktujemy w taki sposób jak tego piżmowca, że wycinamy ten gruczoł zapachowy, który powoduje, że mamy niesamowitą perfumę, ale całe zwierzę odstawiamy na bok, nie jesteśmy zainteresowani.
Więc ja zdaję sobie z tego sprawę, że my na ten festiwal przywozimy ludzi, którzy pokazują nam zaledwie mikroskopijną cząsteczkę, ale mimo to na tym styku między nimi a mną, czy między nimi a nami zaczynają się dziać bardzo, bardzo dziwne rzeczy. Zaczyna być dotknięta moja akceptacja, moja przestrzeń, moja otwartość. Zaczynam mieć uruchomione różne inne rzeczy właśnie w jakimś sensie nieintelektualne. Konfrontuję się z tym, czego nie wiem, czego nie rozumiem i to jest dla mnie szalenie ważne. Patrzę na ludzi, którzy chodzą po ogniach, patrzę na ludzi, którzy przekłuwają swoje ciało różnymi ostrymi narzędziami, czy e, tną się nożem bez niczego, czy śpiewają pieśni, które mnie poruszają i nieustannie się zastanawiam, czego, dlaczego nie wiem tego, co oni. Na czym polega to, że oni wiedzą coś, czego ja nie wiem. Na czym polega to, że kultura i różnorodność przejawów człowieka na świecie jest tak nieograniczona, że właściwie każda próba sprowadzania nas do czegoś, że jesteśmy tym, jest z góry fałszywa. W związku z tym dla mnie to jest taka sytuacja, że ponieważ ja nie chcę być, nie chcę mieć gombrowiczowskiej gęby, że jestem tym, to ten festiwal pomaga mi właśnie zobaczyć, że nie jestem tym, ale też nie jestem tym, nie jestem tym, więc jest coś, jest coś we mnie poza mną, poza kulturą. Jest coś większego niż kultura i wychowanie. Jest coś potężniejszego. To mnie interesuje. Pewien opat klasztoru w Tybecie, którego odwiedziłem kiedyś, e, rozmawiamy i on nagle mnie pyta, a dlaczego wy w Europie jesteście tak strasznie nastawieni na stwarzanie fikcji? Dlaczego wy nie szukacie prawdy, tylko tworzycie fikcję? I dla mnie ten festiwal trochę, ja nie mam oczywiście żadnego patentu na prawdę, ale dla mnie ten festiwal jest trochę o szukaniu prawdy, a nie o stwarzaniu fikcji. Ale oczywiście tam, gdzie dochodzi do zderzenia kultury, tradycji, muzyki, śpiewu, zawsze tworzy się jakaś fikcyjna sytuacja, ale może też i prawdziwa. Tego nigdy nie wiem i to w tym próbuję się odnaleźć. Po prostu to jest dla mnie taki trening na moją otwartość. W niektórych krajach, w niektórych sytuacjach, w niektórych mniejszościach można mówić wręcz o prawie do kultury albo braku tego prawa do kultury. Więc też Brave Festival chce pokazać, że jakby każdy człowiek ma prawo do swojej kultury, że ta kultura jest i duchowa, że to jest i tożsamość, że to jest i artyzm, i tradycja, i tak dalej, i tak dalej.
Ramdev जी भगतों रो बीड़ू।
To się zaczęło od rozmowy między Anną Zubrzycką, która jest kuratorem tegorocznej edycji, i mną kilka lat temu. Mówię: Anna, może byś przygotowała edycję, na którą masz ochotę. Może byś przygotowała jedną edycję, która jest dla ciebie ważna. I ona mówi: od lat bym chciała posłuchać głosu różnych kobiet. Kobiet, głosu nie tylko w tym sensie, że śpiewających, ale po prostu głosu problemów, spraw kobiet z innych kultur. I zaczęła to przygotowywać. Pojawiły się kobiety z Gruzji, ze Swaneti, pojawiły się Brazylijki, które dzięki pieśniom wyleczyły się z jakiejś głębokiej depresji. Pojawiają się kobiety z Tanzanii, pojawiają się kobiety z innych krajów. Pojawiła się Biki Dude, która ma według kalendarza ma sto osiem lat i w dalszym ciągu inicjuje, śpiewa, tańczy, zaklina, ma wielką wiedzę do przekazania.
अरे पीछम दिशा तुम्हारो आलम राजा आवे रे बाबू रामदेव जी आवे, भगतों रो बीड़ू आवे, धोली ध्वजा फरुकावे रामा धणिया जियो। अरे धोली ध्वजा फरुकावे रामा। अरे पीछम दिशा तुम्हारो आलम राजा आवे रे बाबू रामदेव जी भगतों रो बीड़ू आवे।
Forum Kobiet to właśnie nowa, e, nowy element podczas tej, tej edycji, pewnie typowy w związku z tematem, jakby tutaj na korespondujący. E, natomiast chciałabym dopytać, jakie tematy są poruszane podczas tego Forum Kobiet?
Pierwszy temat był, jak pomagać dalej młodszym pokoleniom, jak, jak możemy, jak nasza pomoc może iść jeszcze dalej. Pierwsze spotkanie mieliśmy z Leah Weiler, która jest wiceprezydentem Rokpa International, i z mamami z Brave Kids. Patrzyliśmy na, na to, jak, jak można wychowywać młode pokolenie, żeby ono w naturalny sposób pomagała dalej innym.
Ramdev जी भगतों रो बीड़ू
Jak pielęgnować własną tradycję, gdy się jest wykorzeniony ze swojego miejsca. To jest, myślę, bardzo ważny temat. I jesteśmy właściwie wszyscy wykorzenioni. A może nie wszyscy, ale ja na przykład jestem, bo ja byłam wychowana w Australii, teraz jestem w Polsce, mimo to, że jestem, mam polską rodzinę.
Mhm.
To później jest jakby pytanie o swoje, swojej własnej tożsamości. Młode osoby tutaj chodzą na uczelnię do Wrocławia, później, nie wiem, jadą do, do, do Ameryki i tam szukają pracy. Tak, jest wielki, wielki ruch w świecie teraz i, i jest taka bardzo wielka, wydaje mi się, potrzeba zrozumienia, kim ja jestem i jakby pielęgnowanie tego i bardzo mocno nie pozwalania tej, tej, tej tożsamości, żeby ona się stała taka ta tożsamość jak wszyscy, czyli taka, no taka, tak, takie nic. My wszyscy jestem, jesteśmy tacy sami, nie jesteśmy i, i dlatego ten świat może być taki piękny, bo są różne kwiatki w ogródku, prawda?
Ramdev जी भगतों रो बीड़ू।
Jak walczyć o szczęśliwą starość, bo to jest rzeczywiście ważny temat, a szczególnie dla tych, dla te, dla tych kobiet z Brazylii, które mają, walczą z, z tym, że mają ciemną karnację, że są stare, że są niechciane, że już ich dzieci gdzieś tam poszły. To jest, myślę, temat taki, który niedługo nas też tak czeka tutaj w Polsce. Każdy dzień ma inny temat. Mamy W sobotę spotkanie z polskimi kobietami, z Ewą Błaszczyk, która prowadzi fundację i, i też chce, chcemy usłyszeć od niej, jak ona może być aktywna tutaj w Polsce i w tym samym, tym samym zachęcić polskie kobiety do bycia aktywnymi kobietami w swoim środowisku, żeby zrobić coś dla innych, a tym samym dla siebie. Podłączyć się do tego wszystkiego, co się dzieje wokoło.
अरे पीछम दिशा तुम्हारो आलम राजा आवे रे बाबू रामदेव जी आवे, भगतों रो बीड़ू आवे, धोली ध्वजा फरुकावे रामा धनिया जियो। अरे धोली ध्वजा फरुकावे रामा। अरे पीछम दिशा तुम्हारो आलम राजा आवे रे बाबू रामदेव जी, भगतों रो बीड़ू आवे।
Mamy też część związaną z filmami.
Mamy trzy cykle filmowe. Mamy Brave People Doc, czyli filmy o odważnych ludziach. Brave Focus, koncentrujemy się na jakimś kraju, w tym roku na Maroku. Brave Context, czyli kontekstualizujemy ten festiwal, czyli pokazujemy rzeczy o kobietach.
Nie mogę nie powiedzieć o tym, że podczas Brave Festiwalu różne role pani pełni, choćby wczorajsza część, kiedy mogliśmy zobaczyć panią w Teatrze Pieśni Kozła podczas spektaklu Pieśń Lira. Jak przygotowania trwały do, do tego spektaklu?
Przygotowania trwały około półtora roku w tej chwili. Już pracujemy nad tym spektaklem, czyli to jest drugi, drugi rok grania go. My zwykle pracujemy w takich e, bardzo skondensowanych trzymiesięczne. Zwykle to są takie okresy prób. Później jest przerwa na to, żebyśmy grali inne spektakle, tak jak Macbeth, albo żebyśmy zrobili festiwal, tak jak Brave Festival, albo szkołę, tak jak też prowadzimy studia aktorskie. Później wracamy jeszcze raz i długo, długo, długo dłubiemy, śpiewamy, szukamy. Ta nasza praca to jest praca zespołowa, więc to jest trochę inne podejście do sztuki. To nie jest tak, że reżyser siedzi i mówi, proszę panią, niech pani tam trzy kroki w lewo i, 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 i pan tutaj z tyłu za nią i tak dalej. Nie, my pracujemy razem. Grzegorz jest częścią naszego zespołu. Razem tworzymy, wytwarzamy um, te spektakle. Głównie poprzez muzykę, przez, przez śpiew, przez trening <clears throat> fizyczny też.
To jakby pięknie koresponduje do tego, czym jest Brave, bo Brave nie pokazuje nam gotowego produktu, tylko zwraca uwagę na to, jak ten proces sztuki się tworzy.
Początki Brave'a były takie, że chcieliśmy właściwie odwrócić sytuację, którą, w którą znaleźliśmy się jako zespół, czyli my szukaliśmy na zewnątrz, jeździliśmy do Grecji, do, no, w różne kraje, szukając inspiracji dla naszych mm, spektakle. Tym samym przynieśliśmy tę kulturę tutaj, które nas tak bardzo inspirują.
Ramdev जी भगतों रो बीड़ू।
Chciałam zwrócić uwagę na warsztaty, które mieliśmy w tym roku przy Brave'ie, bo bardzo mi, dla mnie było bardzo ważne podkreślić rolę przekazu z pokolenia na pokolenie. Były trzy warsztaty, jeden śpiew gruziński, drugie bębny afrykańskie i trzecie aborygenki. I to dla mnie to po prostu chyba najpiękniejsze wydarzenie, aczkolwiek bardzo schowane, bo tam było bodajże dwadzieścia osób tylko. Ja chciałam zrobić taki trzydniowy proces z tymi paniami z Australii, które specjalizują się właśnie w taki, taką technikę kropkowego malowania. Do tego warsztatu zaprosiłam właśnie kobiety, które są też działaczkami, znaczy one, one są albo malują, y, albo zajmują się niepełnosprawnymi, albo pracują w szkołach z młodzieżą, e, robią terapię poprzez sztukę. I jak ja byłam tam wczoraj, to była tak niezwykła atmosfera, bo były te wszystkie panie skupione, cisza, inna przestrzeń, inny czas, inny moment, gdzie naprawdę jakiś proces się wytwarzał. Jeszcze mamy dwie osoby ze Świat Nadziei, um, które są też wykluczone poprzez to, że jedna jest osoba autystyczna, a druga ma zespół Downa. One też były tam i to było dla mnie, naj... to ja miałam tak wielką satysfakcję, jak ja to zobaczyłam i doświadczyłam. Myślę sobie, no to jest to. To nie jest komercyjne wydarzenie, to jest jednorazowy skarb, moment w naszych życiach, w naszym życiu, gdzie możemy doświadczyć kulturę poprzez to, że doświadczamy drugą osobę, taką jaką ona jest. Tym mam nadzieję i, i chyba jest Brave w tym roku, bo, bo, bo jest bardzo taki osobisty. Te kobiety, które przyjeżdżają, po prostu dają z siebie wszystko. Po koncertach jeszcze tańczą w garderobie, przed klubem festiwalowym i nie mogą przestać śpiewać, nie mogą przestać się dzielić swoją kulturą i sobą przede wszystkim. No więc bardzo jestem zadowolona do tej pory odpukać. <laughs>
अरे पीछम दिशा मारो आलम राजा आवे रे बाबू रामदेव जी आवे, भगतों रो बीड़ू आवे, धोली ध्वजा फरुकावे रामा धणिया जियो। अरे धोली ध्वजा फरुकावे रामा।
अरे पीछम दिशा सु मारो आलम राजा आवे रे बाबो रामदेव जी, भगतों रो बीड़ू आवे।
Podczas Brave Festiwalu zajmujesz się grupą wolontariuszy. To jest ogromna praca. Tak naprawdę osoby, które przychodzą na festiwal, czasami mogą tego nie zauważyć. I chciałabym, żebyśmy poświęciły chwilę o tym, aby opowiedzieć, na czym polega praca wolontariuszy, jak można dołączyć do, do grupy wolontariuszy podczas Brave Festiwalu.
Przede wszystkim rekrutacja osób, które zostają wolontariuszami podczas festiwalu, zaczyna się wiele miesięcy wcześniej. Zależy nam na tym, żeby grupa wolontariuszy, która co roku osiąga liczbę około stu, a często ponad stu osób, była zamknięta na miesiąc przed festiwalem. Między innymi dlatego, że, że od dwóch lat organizujemy dla naszych wolontariuszy, nie tylko dla nich, ale przede wszystkim dla naszych wolontariuszy różnorodne szkolenia, które z jednej strony pozwalają im podwyższyć ich kompetencje związane z zadaniami, które później wykonują dla festiwalu. Również jakby są takim prezentem dla nich, taką, takim odwdzięczeniem się z naszej strony za ich ogromną pomoc, bez której festiwal nie mógłby się odbyć. I tak w zasadzie jest od początku istnienia tego festiwalu, że wolontariusze stanowią podczas samego jego trwania jego trzon.
Ramdev जी भगतों रो बीड़ू
Kto zostaje naszymi wolontariuszami? To są przede wszystkim ludzie młodzi, przy czym jest to dosyć szeroki zakres. W tym roku zdaje się najmłodszy nasz wolontariusz ma lat szesnaście, a najstarsze osoby są po trzydziestce. Więc to jest taka, taka szeroka rozpiętość. Więc od gimnazjalistów, przez licealistów, studentów, aż po osoby pracujące, czasami specjalnie biorące urlop na nasz wolontariat.
Ramdev जी भगतों रो बीड़ू
Żeby dołączyć do tej grupy, no trzeba w odpowiednim momencie zajrzeć na naszą stronę internetową. Tam przez cały, przez cały czas działa zakładka Bądź Brave, w której między innymi są informacje na temat wolontariatu, dosyć obszerne, uprzedzające pytania, które mogłyby paść w indywidualnej rozmowie czy w, w rozmowie mailowej. Następnie należy się zarejestrować za pomocą, za pomocą formularza, który tam jest zamieszczony, a potem w toku tych kilku miesięcy przedfestiwalowych odbywają się rozmowy rekrutacyjne, w których umawiamy się na to, co dany wolontariusz będzie robił.
Ramdev जी भगतों रो बीड़ू
Wolontariusze zajmują się skrajnie często różnymi zadaniami. Są podzieleni na działy. Potem w trakcie festiwalu każda grupa wolontariuszy czy pojedynczy wolontariusze pracują już bezpośrednio nie ze mną, koordynatorem wolontariatu, tylko z pracownikami festiwalu, czyli tymi ludźmi, którzy, którzy ten festiwal wszyscy razem tworzą.
Ramdev जी भगतों रो बीड़ू।
A jak Twoja przygoda z Brave Festiwalem się rozpoczęła?
Znam osoby, które, które tworzą festiwal, właściwie znałam je zanim ten festiwal powstał. I zawsze chciałam się w niego zaangażować. Zawsze mi coś jednak przeszkadzało, a to jakieś rzeczy związane ze studiami lub tym podobne rzeczy. Aż, aż był taki rok, w którym wiedziałam, że W tym roku na pewno na Brave'ie jestem we Wrocławiu i postanowiłam, że zostanę wolontariuszem. E, ale w grudniu e, Nastka Korczak, wówczas jeszcze Gołaj, zaproponowała mi, bym pełniła funkcję koordynatora wolontariuszy, więc y, potraktowałam to jako wyzwanie i to było trzy lata temu i, i od tej pory ten koordynowanie wolontariatu jest co roku trochę większą sprawą, e, co roku coś dokładamy do tego projektu. E, Stało się to całym projektem, a nie tylko takim mechanicznym y, przyjmowaniem wolontariuszy do zadania i odsyłaniem ich, ale staramy się wolontariuszy zachować przy sobie, dać im możliwość rozwoju.
To nie jest festiwal o prawach kobiet, o równości, o nierówności. Nie, po prostu to jest festiwal o tradycjach kobiecych. Chciałbym to bardzo wyraźnie podkreślić. Kobiece tradycje w świecie są równie ważne jak męskie tradycje. Niektóre się przenikają, inne się nie przenikają. Na tym festiwalu chcieliśmy w tym roku akurat skupić się na kobiecych tradycjach. Pozostałe festiwale przeszłe i przyszłe prawdopodobnie będą festiwalami i kobiecymi, i męskimi. Ale Anna bardzo chciała, żeby jakby głos kobiet zabrzmiał troszeczkę donośniej.
You're unbelievable. You're unbelievable. You're unbelievable.